Dzień dobry. Przyszła pora na to, żeby sobie podsumować sezon Ekstraklasy w piłce nożnej w sezonie 2018-2019. Ja już robiłem taki filmik, podsumowałem sobie Ekstraklasę, ale zrobiłem to na koniec grudnia. Wtedy to była bodajże, to był filmik, który nagrałem po 18 kolejce. I wtedy Roman Kołtoń na swoim kanale na YouTubie Prawda Futbolu skrytykował Ekstraklasę, organizację Ekstraklasy za to, że tak długo w grudniu już przy tak niskiej temperaturze odbywały się mecze naszej Ekstraklasy. Ja jednak uważam, że dobrze, że tak się stało. Dobrze, że tak się stało, dlatego że już wtedy byliśmy na poziomie 18 kolejek. Już właściwie ta runda jesienna się zakończyła, już właściwie zaczęła trwać runda wiosenna, trzy pierwsze kolejki rundy wiosennej i dzięki temu to umożliwiło taką sytuację, że nasza Ekstraklasa zakończyła się 19 maja. 19 maja wtedy były ostatnie mecze tej rundy mistrzowskiej. Ostatnie mecze w tym podziale na obie grupy. 19 maja zakończyła się nasza Ekstraklasa i to umożliwia, to daje większe szanse, daje więcej czasu na to, żeby poszczególne drużyny, które będą walczyły w europejskich pucharach, żeby mogły się do tego przygotować. Dlatego uważam, że tak powinno być, dlatego że chyba, wydaje mi się, że było to zwrócenie na to, jak jest zorganizowana Ekstraklasa, <clears throat> jak są zorganizowane ligi właściwie w innych państwach, gdzie te rozgrywki kończą się wcześniej i faktycznie piłkarze mają więcej czasu, kluby mają więcej czasu, żeby się przygotować. I jak to generalnie teraz wygląda układ Ekstraklasy? Zacznę od miejsca, od tych miejsc, od klubów, którym najgorzej poszło w tym sezonie: Zagłębie Sosnowiec i Miedź Legnica. To są, w tym sezonie to były Beniaminki. Po raz pierwszy jest od sezonu 2003-2004 jest taka sytuacja, że oba kluby, które dostały się do Ekstraklasy po tym sezonie z tej Ekstraklasy już w tej Ekstraklasie grać nie będą. Myślę, że na pewno piłkarze robili co mogli, ale no niestety się nie udało. Wisła Płock, który wcześniej po poprzednim sezonie zajęła 5. miejsce w Ekstraklasie, teraz 14. miejsce. Arka Gdynia, zdobywca Pucharów Polski w poprzednich sezonach, tym razem na miejscu 13. Śląsk Wrocław w ostatnich kolejkach awansował o kilka pozycji, dzięki temu uniknął spadku. Górnik Zabrze też, Górnik Zabrze po tych, wtedy jak podsumowałem polską Ekstraklasę po tych 18 kolejkach, to Górnik Zabrze był w tych bodajże na miejscu 15. Awansował od tego czasu i spokojnie utrzymał się w Ekstraklasie. Korona Kielce spadła.
Wisła Kraków była na miejscu ósmym po tych 18 kolejkach, teraz skończyła Ekstraklasę na miejscu dziewiątym przy tak dużych problemach finansowych, gdzie jednak okazało się, że wielcy inwestorzy nie przyszli, ale przyszedł za to Jakub Błaszczykowski, który uratował klub, który dobrze zagrał w wielu meczach po swoim przyjściu, po swoim powrocie po wielu latach do Wisły Kraków. Dzięki temu Wisła Kraków zajęła miejsce dziewiąte w Ekstraklasie. Lech Poznań, tutaj faktycznie częste zmiany trenerów, ale dostał się do tej części, do tej tabelki górnej, do tej mistrzowskiej tabelki. Ósme miejsce. Pogoń Szczecin miejsce siódme, Zagłębie Lubin, Jagiellonia. Jagiellonia na miejscu piątym. Tutaj w ostatnich latach Jagiellonii szło znacznie lepiej. W tym roku wylądowała na miejscu piątym. Cracovia, która tak wspinała się po tych szczebelkach Ekstraklasy w ciągu tego sezonu, ostatecznie na miejscu czwartym. Lechia Gdańsk na miejscu trzecim, to już jest pudło. No i tak samo zresztą jak Legia czy Cracovia, Lechia Gdańsk będzie walczyła w eliminacjach do Ligi Europy. Lechia Gdańsk, myślałem, że to Lechia Gdańsk będzie klubem, który zdobędzie Mistrzostwo Polski, jednak Lechia Gdańsk ostatecznie po zwycięstwie w Pucharze Polski zajęła miejsce trzecie. Legia. Legia Warszawa na miejscu drugim i częste zmiany trenerów nie pomogły klubowi, nie udał się ten manewr z zeszłego roku z trenerem Klafuriczem, który na koniec sezonu jego, nie wiadomo czy jego praca, czy bardziej to, że dobra atmosfera w drużynie spowodowała, że Legia Warszawa w poprzednim sezonie wygrała. Już któryś raz z rzędu mistrzostwo zresztą Polski. Tym razem to się nie udało, nie pomógł ten manewr ze zmianą trenera, nie pomógł wysoki budżet. Legia Warszawa ostatecznie tą rywalizację o mistrzostwo Polski przegrała. Przegrała z Piastem Gliwice. Piast Gliwice, pierwsze mistrzostwo Polski w historii tego klubu. Trener Waldemar Fornalik. Wielkie zwycięstwo tego trenera, wielkie zwycięstwo trenera, Waldemara Fornalika, który już był w swojej karierze selekcjonerem reprezentacji Polski i jako właściwie można powiedzieć, że jako jedyny trener, który w ostatnich latach był selekcjonerem reprezentacji Polski, to po swoim powrocie do Ekstraklasy naprawdę osiągnął gigantyczny sukces, bo to jest gigantyczny sukces przy takiej różnicy budżetu, jaką ma Piast Gliwice w stosunku do Legii Warszawa. To zwycięstwo, wygranie tego Mistrzostwa Polski po raz pierwszy w historii tego klubu. Kilka lat temu był medal srebrny. To jest naprawdę wielka sprawa i naprawdę i zarówno trener Waldemar Fornalik, jak i piłkarze naprawdę mogą być z siebie zadowoleni.
I też naprawdę kibice, całe środowisko będzie się cieszyło z tego zwycięstwa, będzie doceniało to zwycięstwo, nawet jeżeli się okaże, że Piast Gliwice na przykład załóżmy, że wskoczył na ten wyższy poziom polskiego futbolu i na przykład za kilka lat znowu zdobędzie Mistrzostwo Polski i ten Mistrzostwo Polski co kilka lat będzie zdobywać, to zwycięstwo z roku 2019 naprawdę będzie tym pierwszym zwycięstwem i to na pewno przez wiele lat, właściwie do końca historii tego klubu, to wydarzenie będzie wspominane. I warto zwrócić uwagę na to, że Piast Gliwice, zobaczymy, jak sobie poradzą w eliminacjach do Ligi Mistrzów, zobaczymy, czy dostaną się do Ligi Mistrzów, to będzie bardzo trudne, czy dostaną się do Ligi Europy, to też będzie trudne. W każdym razie z każdego zwycięstwa na pewno piłkarze na pewno zrobią wszystko, co możliwe, żeby jak najwięcej zdobyć. Jeżeli coś im się uda, to naprawdę będą się cieszyć, bo Legia Warszawa jednak w ostatnich latach sobie nie radziła w eliminacjach do europejskich pucharów. Jakoś było widać coś takiego, że nawet z tych mistrzostw Polski już tak bardzo piłkarze się nie cieszyli, nie doceniali tego zwycięstwa, a na pewno środowisko wokół klubu Piast Gliwice naprawdę na pewno będzie to zwycięstwo doceniać i naprawdę z tego zwycięstwa się cieszy. Także ja generalnie trzymam kciuki za polskie kluby w europejskich pucharach, za Piast Gliwice, za Legię Warszawa, za Lechię Gdańsk i za Cracovię, dlatego że liga w tym roku skończyła się już 19 maja i naprawdę jest szansa na to, żeby coś zdobyć. Jest szansa na to, dlatego że nasze kluby będą brać w tym udział, a dopóki bierzesz w czymś udział, to jest szansa na to, żeby coś zdobyć. Jest szansa na to, żeby, i mam nadzieję i trzymam kciuki za to, żeby nasza liga w tym współczynniku UEFA awansowała z miejsca 25 na wyższe, bo polską piłkę naprawdę stać na więcej. Przy takiej ilości kibiców, jaka chodzi na mecze polskich klubów, przy takim zaangażowaniu, przy tym, że to jednak jest nasz sport narodowy, powinno być lepiej. I naprawdę mamy piłkarzy, którzy byliby w stanie, myślę, i potrafimy wychować sobie też takich piłkarzy, którzy myślę, że potrafią wznieść tą naszą polską piłkę na wyższy poziom. Ale czy tak się stanie? Zobaczymy. Ja zawsze będę trzymał za to kciuki i jestem optymistą. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.